Jestem mamą, mamą piątki dzieci i to jest moje główne zajęcie i zainteresowanie. Tkanina i sznurki, tkaniny, niteczki towarzyszyły mi w moim życiu od zawsze, ponieważ moja mama była krawcową i już od najmłodszych lat gdzieś tam bawiłam się tymi skraweczkami. To była jej moja edukacja sensoryczna. To, to towarzyszyło mi zawsze i do tego wróciłam kiedy, parę lat temu, kiedy moje dzieci y, zaczęły dorastać, y, kiedy moje dzieci potrzebowały tej edukacji y, sensorycznej. Pragnę im przekazać y, poczucie wolności i jednocześnie nauczyć y, kreatywnego myślenia i kreatywności w podejściu do, do życia. Tego, że wiedza jest przydatna, ale nie jest celem sama w sobie. Sztuka sama w sobie jest moim zdaniem sztuką podnoszenia się z upadku, podnoszenia się, poprawiania swoich błędów, podnoszenia się z porażek. Jest wpisana w akt twórczy w pewnym sensie. Tkam z różnych rzeczy, tego co akurat mam. To są jakieś tkaniny, też pocięte na kawałki, ale najbardziej wdzięcznym materiałem do tkania jest wełna, której niestety no, w Polsce jest trudno zdobyć, ponieważ no, no nie ma rynku. Tkaczek jest mało, ale też generalnie ludzie nie, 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 nie pracują z wełną, ponieważ jest drogim materiałem, gryzącym trochę, trochę niedoskonałym. Więc wełnę zdobywamy gdzieś tam z zagranicy bardzo często. Coś, co, co będzie służyło, czy będzie zdobiło mój dom bądź, bądź dom moich przyjaciół.